Dzień dobry, witam Was serdecznie w inauguracyjnym materiale na serwisie doktor Natural. Chcielibyśmy w dzisiejszym takim inauguracyjnym materiale poruszyć kwestie związane z pewnego rodzaju preparatami, czy też elementami, można powiedzieć, żywienia, które będą w korzystny sposób oddziaływały na Wasz tak zwany well-being, ogólnie szeroko rozumiane samopoczucie, czy też homeostazę, czyli ogólnie Wasze tak zwane zdrowotne być. Otóż dzisiejszym bohaterem będzie suplement Alpha G P C. Jest to, można powiedzieć, pewnego rodzaju remedium dla osób zapracowanych czy też sportowców. Jest to tak zwany alfosceran choliny, czyli można powiedzieć taka bardziej biodostępna forma choliny, która stanowiąc swego rodzaju, można powiedzieć, fosfolipid, będzie stanowiła idealne wsparcie dla funkcjonowania naszej tkanki nerwowej, ale o tym generalnie zaraz. Coraz szybszy tryb pracy oraz właśnie to wspomniane zapracowanie, czy też ten ciągły bieg jest jedną z przyczyn, dlaczego, że tak powiem, nasz układ nerwowy staje się przebodźcowany i zaczyna zdecydowanie gorzej funkcjonować. Szczególnie mowa tutaj o funkcjach poznawczych, funkcjach kognitywnych związanych z taką dosyć dużą aktywnością mózgową. Mowa tutaj między innymi o procesach uczenia się, o zdolności do zapamiętywania, kojarzenia faktów, szybszego ruchu gałkami ocznymi, czy też orientacji w terenie i tym podobnych tego typu rzeczy. Jeśli chodzi generalnie o sam alfosceran choliny, no to on ze względu właśnie na tą taką swego rodzaju formę fosfolipidu będzie stanowił idealną ochronę dla wspomnianej naszej właśnie tkanki nerwowej, dla przewodnictwa nerwowego, jak również będzie wykazywał pewne profilaktyczne właściwości wobec um, chorób, można by powiedzieć, zowących się cukrzycą typu trzeciego, a właściwie o chorobie. Mowa tutaj o chorobie Alzheimera. Natomiast oprócz wspomnianej choroby będzie poprawiał również elementy związane z szeroko rozumianą kognitywistyką, czyli te rzeczy, które zostały już przed chwilą dosłownie wspomniane. Otóż tak, teraz powróćmy sobie jeszcze raz do funkcji poznawczych. Cholina, czy też, no właśnie, jej bardziej zaawansowana forma tytułowa, czyli alfosceran choliny, to substancja o właściwościach nootropowych. Innymi słowy, oznacza to, że stosowanie takiej formy choliny będzie przyczyniało się do zwiększonej aktywności mózgowej. I w momencie, kiedy będziemy stosowali taki preparat, przyczyni się on do lepszej jakby, do lepszego funkcjonowania naszych procesów związanych ze zdolnością do zapamiętywania, kojarzenia faktów, zdolności skupienia się. W treningu będzie to w tym wypadku propriocepcja, czyli w tym wypadku lepsze takie Czucie, można powiedzieć, w modelu trójwymiarowym, czyli innymi słowy nasza orientacja w terenie i ćwiczenia koordynacyjne nie będą stanowiły aż takiego wyzwania, na jakie wyglądają i jakim w rzeczywistości są. Oprócz tego na pewno poprawi się nasza świadomość oraz przede wszystkim no, zdolność do wykonywania różnych rzeczy naraz, bądź też w krótkim przedziale czasowym, co jest nazywane tak zwanym multitaskingiem. Są to, można powiedzieć, takie kluczowe elementy, nazwijmy to sobie roboczo, Kowalskiego pracującego na etacie na przykład w dużej korporacji. Natomiast na pewno wszelkiego rodzaju korzyści poznawcze, kognitywne wyciągną z tytułu właśnie stosowania alfa G P C również i sportowcy na różnym poziomie zaawansowania, zarówno ci trenujący amatorsko, półzawodowo czy też zawodowo, z tego względu, że kognitywistyka, no szczególnie w tym wypadku wydaje mi się w sportach zespołowych, będzie grała tutaj no, niebagatelne znaczenie w kontekście tego, jakie wyniki zostaną po prostu w danej dyscyplinie uzyskane. Um, oprócz tego można by powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Bardziej biodostępna forma choliny przyczynia się do lepszego uwalniania acetylocholiny, która stanowi jeden z najważniejszych, można powiedzieć, neuromodulatorów, który jest odpowiedzialny za funkcjonowanie tak zwanego układu acetylocholinergicznego, ogólnie raczej cholinergiczny. I on jest odpowiedzialny za to, że zdecydowanie lepiej przesyłane są różnego rodzaju bodźce nerwowe. Jak dobrze już wiecie i jak sobie wspomnieliśmy przy okazji początku materiału, prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego będzie miało bardzo istotne znaczenie nie tylko w kontekście jakby standardowej pracy, czy też no właśnie regularnej rutyny związanej z nią, ale również w przypadku różnego rodzaju sportów. Otóż um, okazuje się, że stosowanie alfa G P C może poprawić wasze wyniki siłowe, na przykład w wyciskaniu na ławeczce, czy też na przykład przy przysiadach ze sztangą na plecach. Okazuje się, że te wartości mogą zostać poprawione nawet o czternaście procent, także w przypadku sportowców, czy też ogólnie osób stosujących aktywność fizyczną, czy to w sposób amatorski, czy też w bardziej zawodowej formie, no może mieć to pewne jakby przełożenie na ich osiągane wyniki. Oczywiście to też trzeba na sobie przetestować, ponieważ nic co książkowe, że tak powiem, z reguły nie będzie odwzorowane w rzeczywistości, także u każdego będzie się ten efekt troszeczkę inaczej objawiał, także warto mieć to po prostu na uwadze. Oprócz tego warto sobie wspomnieć, że alfa G P C przyniesie trochę więcej korzyści dla mężczyzn, no tak moim zdaniem osobiście, z tego względu, że ta forma choliny przyczyni się do zdecydowanie lepszego uwalniania poziomu testosteronu. Można odnotować nawet czterdziestoczteroprocentowy, czterdzieści cztery razy wyższy poziom tegoż hormonu, w przypadku oczywiście mężczyzn wspomnianych wcześniej. Aczkolwiek jeżeli chodzi o inne hormony steroidowe, wydaje się, że może mieć pewne zastosowanie, aczkolwiek no niestety w tym przypadku trzeba poczekać na dalsze badania w tym temacie, a niewątpliwie jest to, że tak powiem, preparat, na który warto czekać w kontekście nowych właściwie wiadomości, czy też no właśnie wspomnianych nowinek ze świata nauki. Generalnie alfa G P C, oprócz tego, że uzupełnia właśnie ilości acetylocholiny, przyczynia się do prawidłowego skurczu mięśni, a także koordynacji między mięśniami, także wspomniana tutaj zdolność do takiego multitaskingu, czy też wykonywania złożonych ćwiczeń będzie w tym wypadku lepiej, można powiedzieć, zabezpieczona w przypadku, gdy takie alfa G P C będzie stanowiło, można powiedzieć, taki element, załóżmy, przedtreningówki. W momencie, kiedy ktoś doświadcza choroby Alzheimera, bardzo często mamy raczej do czynienia z takim już żywieniem czy też terapią typowo objawową. Otóż polega ona między innymi, mówię tutaj teraz o terapii objawowej, na podawaniu tak zwanych inhibitorów acetylocholinoesterazy, czyli podawaniu, innymi słowy, preparatów substancji, które odpowiedzialne są za blokowanie aktywności enzymu acetylocholinoesterazy. Ona odpowiada za rozkład wspomnianego neuroprzekaźnika acetylocholiny, który, jak już wiemy, jest dosyć kluczowy w kontekście prawidłowego funkcjonowania czy też przesyłania bodźców nerwowych w naszej tkance nerwowej. Stąd też wydaje się, że stosowanie, można powiedzieć, nie tylko co, nie tyle co profilaktycznie, bo to już jest raczej profilaktyka trzeciorzędowa, co bardziej doraźnie w kontekście zmniejszania objawów, czy też poprawy samopoczucia na co dzień osób z, ze zdiagnozowaną chorobą Alzheimera, wydaje się dosyć słusznym posunięciem, takim terapeutycznym. Istnieją takie przesłanki, że alfa G P C będzie stosowane jako jedna z takich głównych metod terapii w celu właśnie odrestaurowania, można powiedzieć, um, poziomów acetylocholiny jako tego kluczowego neuroprzekaźnika, także znowuż w tym przypadku trzeba będzie oczywiście poczekać na dalsze badania w tej sferze. Natomiast jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w przypadku alfa G P C, tutaj można sobie śmiało powiedzieć, że jest to dosyć bezpieczny preparat. Tak naprawdę dawki rzędu trzystu do sześciuset miligramów na dzień nie wykazywały szkodliwego efektu. Jedynym takim, można powiedzieć, um, skutkiem ubocznym przedawkowania, czy też zgłaszanym skutkiem, były po prostu bóle głowy. Także w tym przypadku ja osobiście bym zaczął, a właściwie poradził Wam zacząć od trzystu miligramów dziennie i potem oczywiście modulować dawkę w zależności od aktualnych wymagań, czy też tego, jak definiuje, nazwijmy to, różne, różne bodźce stresowe, oczywiście środowisko zewnętrzne, tak, tak zwane stresory środowiskowe.
Podsumowując sobie takie jakby informacje na temat alfosceranu choliny, no to niewątpliwie stanowi to idealne wsparcie dla osób pracujących przy biurku, czyli praca siedząca głównie, czy też home office. Oprócz tego alfosceran choliny sprawdzi się także u osób podejmujących aktywność fizyczną, szczególnie związaną na przykład ze sportami zespołowymi, czy też taka, gdzie dynamiczne ruchy, można powiedzieć, grają pierwszą rolę, pierwsze skrzypce, czyli między innymi dyscypliny typu crossfit chociażby, sporty walki. Tutaj też warto sobie wspomnieć na przykład o dwuboju, o dwuboju olimpijskim. Myślę, że trójboiści też mogliby tutaj jak najbardziej wyciągnąć całkiem wymierne korzyści ze, z tytułu stosowania alfa G P C, aczkolwiek nie można wykluczyć, że w przypadku kulturystów czy też osób dbających o swoją sylwetkę, no, alfosceran choliny byłby w jakiś sposób niepomocny. Przy, przytoczone wcześniej jakby badania odnoszące się do tego, że alfosceran jest w stanie nawet poprawić wyniki osiągane w przysiadzie ze sztangą na plecach, czy też w wyciskaniu na ławeczce, no, świadczą o tym, że zdecydowanie poprawia on zdolność koordynacyjną, czy też może w pewien sposób jakby ingerować w działanie jednostek motorycznych. Oczywiście, jak wspomniałem wcześniej, tutaj też jest potrzebne zdecydowanie więcej badań w tym kierunku. Na ten moment dysponujemy raczej tymi pilotażowymi albo wykonanymi w sposób in vivo na modelu zwierzęcym, najczęściej szczurzym czy też mysim. Dlatego też będziemy niewątpliwie szukali coraz to więcej nowinek ze świata nauki, szczególnie w przypadku alfa G P C. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że taka forma materiałów się oczywiście podoba. Serdecznie zachęcam do udzielania się w sekcji komentarzy, a także do um, zalukania, że tak powiem, na ofertę sklepu DrNatural. No i widzimy się oczywiście w następnych materiałach, gdzie będziemy omawiać dalsze zagadnienia związane z żywieniem, czy też ewentualnymi uzupełnia-, uzupełnieniami niedoborów w postaci odpowiedniej oczywiście suplementacji, czy też ciekawostek związanych no właśnie z takimi, można powiedzieć, formami różnych witamin, składników mineralnych i nie tylko. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć.